Cześć, witajcie z tej strony Kantyna Prawdy i w dzisiejszym odcinku właściwie to prosiliście mnie o to w komentarzach, żebym zrobił w końcu, dokończył tą serię o Jar Jarze, więc tak też zrobię. W dzisiejszym odcinku będziemy właśnie robić pierwszy właściwy odcinek serii o Jar Jarze. No i nie będę przedłużał. Chodźmy do nagrywania. Więc wiemy, że Jar Jar jest jakąś śmieszną postacią. Chcieli ją wprowadzić głównie dla figurek różnych tych takich bajerów, na przykład jak lizaki Jar Jarowe, ale może ta postać miała jakiś głębszy sens. Nie dziwiłbym się, jakby w 10. epizodzie było tak, że no by było tak, że po prostu Jar Jar jest jakimś wielkim Sithem. Szczerze nie wiedziałem przez parę dni, co mogę wprowadzić do tej serii o Jar Jarze, ale zacznijmy od tego, bo tak każdy robi, że Jar Jar może Sith tam, ale ja się też zastanawiam, może Jar Jar to po prostu wybraniec Jedi, który po prostu musi się zamaskować. Tak jak w pierwszym odcinku, w sensie takim prologu wspominałem o tym, że Jar Jar mógł oddychać na Exegolu w tej świątyni mistrza Bane'a, w sensie Dartha Bane'a, no więc raczej był uczulony na moc. No i no właściwie to nie wiem, jak to pociągnąć, ale zacznijmy od tego może, jak Jar Jar byłby Jedi. Gdyby Jar Jar byłby Jedi, dajmy tam zielony miecz, kogo on by mógł być uczniem? Mógłby być uczniem, dajmy, mistrza Takiry. No i mistrz Takira go tam szkoli, lecz nachodzi, zakłada tam jacyś tam Sithowie, na przykład Nihilus tam atakują. No i muszą się rozdzielić, jego mistrz tam ginie. No i bo Takir właściwie nie jest opisany, wiemy, że tylko istniał jako padawan. No i że miał dużo midichlorianów. No i dajmy, że tam ginie, ten poświęca się dla niego i Jar Jar po prostu później chce skupić swoją zemstę, dajmy na Nilesie, który by na przykład zabił Takirę, czyli jego mistrza. No i to może mieć głębszy sens. Nie chcę zrobić tego zbyt długiego tego odcinka i też zbyt krótkiego, bo Mogę jeszcze coś dzisiaj wrzucić na kanał, jeszcze na przykład, nie wiem, pytania z komentarzy, jakąś tam inną serię, no ale przynajmniej odcinek dzisiaj będzie. No i dobra, co tam może dalej być pociągnięte? Jar Jar wybrał się na Exegol. W ogóle, nie wiem, po co tak daleko, ale no wiem, że tam z kanonicznej książki, że był na Exegolu. No i co on tak tam mógł szukać w tej świątyni? No przypadkowo się tam nie znalazł na Exegolu. Chyba że może jest wyjaśnienie, po prostu, nie wiem, pilot jakiś głupi był i tam, nie wiem, po prostu się rozkraczyli na Exegolu, albo po prostu jakiś ten zaczęło ich wciągać. No ale po co by miał akurat iść do świątyni Bane'a? Po co by miał tworzyć zaklęcia? Skąd by je znał? Może było na jakiejś skale wyryte, ale Jar Jar byłby zbyt głupi, żeby w sumie to spraktykować. Zresztą do tego trzeba to czytać z książki, a nie tylko znamy Dartha Bane'a i Dartha Karkę, który potrafili bez książki to stworzyć to zaklęcie. No ale no szczerze to nie wiem, jak on to zrobił. Wy też napiszcie w komentarzach, czy to jest możliwe, że Jar Jar był Jedi bądź Sithem. Napiszcie tak, w ilu procentach mógł być Sithem, a w ilu procentach mógł być Jedi. Napiszcie tak pół na pół. No więc nie wiem, szczerze, ten odcinek jest bardzo krótki. Myślałem, że te odcinki z tej serii będą dłuższe, ale na razie nie mam na to pomysłu. Możecie też pisać w komentarzach pomysły na odcinki z tej serii. To był taki pierwszy wprowadzający odcinek, więc nie wiem. Jak wam się spodoba, to możecie łapkować filmik. Więc ja się z wami żegnam. Elo.